Dzień dobry, kochani. Jesteśmy teraz na drugiej części mojego ogrodu i chcę Wam pokazać, co rośnie teraz w moim ogrodzie. Więc tutaj mamy ogórki. Jak widzicie, już zaczęłam zbierać je. To znaczy od wczoraj zbieram ogórki. Tam do zbioru jest już czosnek, ale jeszcze go troszeczkę zasiliłam i będę go zbierać dopiero yy, początek lipca. Tutaj jest cebula wczesna. Tak się położyła, nie wiem czemu, ale to ona ma jeszcze czas, bo ona dopiero w lipcu. Tutaj mam cebulę jesienną, czyli była sadzona na jesień. Tu też jest też cebula. Tutaj mam pomidory samokończące i karłowe. Tutaj też różne odmiany, każdy jest inny. Tutaj jest sałata, sałata liściasta, bordowa i taka, nie wiem jak ona się nazywa, kapusta pekińska. Dzisiaj trzy zebrałam, bo w kwiat poszły, więc mi się wydaje, że za ciepło mają, dlatego idą w kwiat. Będę musiała później dopiero sadzić. Tu mam pietruszkę naciową. Tutaj kalarepy. Kalarepy już zbieram. Zostało jeszcze kilka sztuk. Tutaj jest marchewka. Tutaj następne pomidory. I między pomidorami posadziłam seler. Seler bardzo dobrze rośnie z pomidorami. Tutaj są pomidory różne. I karłowe, i koktajlowe, i, i samokończące. Owocują ładnie, tylko jeszcze jakieś minerały będzie trzeba im podać dolistnie, bo podobnie jak w szklarni niektóre mają taki niedobór na liściach. O, tak jak tutaj widzicie, takie przebarwienia. To są wszystko pomidorki. Mam ich sporo, nie? <laughs> Kto to przeje? No na pewno nie my. Będę musiała znowu się podzielić. Tak. Widzicie, tu następne pomidorki. Jedne są bardzo wysokie, jedne są niskie, jedne są koktajlowe. Tutaj mam buraczki. Buraczki ładnie rosną. Wszystko bardzo późno było wysadzane, bo nie miałam czasu i w ogóle i choroba. Tutaj kapusty. Kapusty nie okrywałam w tym roku. Po prostu pryskam od czasu do czasu olejem z lnianki. Tu śmietkę miałam, cztery kapusty były usunięte. W to miejsce tu jest kalafior wsadzony.
Są dwa, trzy kalafiory, tam z tyłu jeszcze taki mały jest. Też niedawno go wsadziłam. Tutaj są papryki ostre. Same papryki ostre, jak widzicie, owocują już. Ach, już owocują ładnie papryczki. Wszystkie już prawie owocują. Ach. Mają owoc. Tak. Tak. Tutaj miałam truskawki. Truskawki już nie owocują. Tutaj między truskawki wsadziłam fasolę, złotą saksę. Jeszcze tutaj też są truskawki. Tutaj jest fasola. Fasola taka brązowa. A tutaj jest fasola z orzełkiem. Stara odmiana, bardzo smaczna. Tutaj mam fasolę jaś. Jaś ciemny kwitnie na czerwono i jaś biały kwitnie na biało. Patrzcie, jak rośnie fasola. A tutaj mam kukurydzę Black Aztec, stara odmiana, czarna fasola. Zobaczcie, jak rośnie. Pięknie rośnie. I tyle. To jest cały mój ogród, który teraz Wam pokazuję. Tutaj, z tej strony oczywiście. Druga strona nie jest zagospodarowana. Stoją tam beczki, jak widzicie, z wodą do podlewania. Dlatego, że kombajn tędy przejeżdża, więc musi być miejsce. I tyle. Tam zobaczcie, jaki mam lubczyk piękny z tyłu. Co roku jest taki dorodny. Tu są dwa drzewa sadzone przez mojego męża, tak jak już kiedyś wam o tym mówiłam. Wiśnia pięknie zaowocowała. Możemy już je jeść. Smaczne. Hmm? Tu są maliny. Maliny mają ciemno, ale owocują dobrze. To tyle. Dziękuję Wam wszystkim. Jeżeli Wam się podobał filmik, to proszę o łapkę w górę. Proszę o subskrypcję. No i jak Wam się coś, jakieś macie pytania albo co, to proszę o komentarze. Dziękuję bardzo. Życzę Wam wszystkiego dobrego, udanych plonów. Pa, pa. Do następnego filmu.